Gdyby ktoś przed rokiem powiedział, że te dwie drużyny, Zaksa i Trentino, zagrają ze sobą po raz drugi z rzędu w kolejnym finale Ligi Mistrzów, to pewnie byłoby niewielu, którzy by w to uwierzyli. A jednak historia się powtórzyła. W piękny niedzielny wieczór ze Słowenii, z Lublany, z areny Stożyce witają Państwa Tomasz Swędrowski.
Damian Dacewicz.
Śliwka na trzeci metr, Kamil Semeniuk. O, tam mógł być aut, musimy tylko przebić na drugą stronę. Tutaj będzie kontra, zebrał się Michieletto trochę do tej sytuacyjnej piłki. Kaczmarek, Cenger i kontra, i Kazijski, i po bloku, i Trentino ma punkt i doprowadza do remisu. Kamil Semeniuk, dziewiętnaście asów w tej Lidze Mistrzów. Bertoli musiał trochę pobiegać. Michieletto, ale tutaj świetnie wyszedł na skraj bloku. Olek Śliwka, teraz będzie kontra, Kaczmarek! Jeszcze Kazijski, ale muszą nam piłkę dostarczyć. No i teraz będzie znakomita okazja do skontrowania. Gramy pierwszy pipe. W bardzo dobrym tempie. Kamil Semeniuk. No i ponownie Alessandro Michieletto, musimy uważać, utrzymał to przyjęcie Shoji, tam Olek Śliwka znowu pcha tę piłkę, będą kontrować Włosi, Kazijski. To jest atak skuteczny po bloku, piłka setowa. Flot, skrót, na drugą stronę! Olek to świetnie gasi! Jeszcze tutaj jakieś reklamacje, ale chyba zakończone. Wygrywamy pierwszego seta. dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch i w tym superfinale Zaksa prowadzi jeden do zera. Rejno. Cenger, punkt. Eee, Michieletto zawinął tą lewą ręką. Jeszcze się wybroniliśmy, ale oni teraz będą grać znowu środkiem i zdobywają punkt. I po prostej. E, tam męczymy zagrywką Lawiję. Michieletto, dobra gra, blok obrona w Zaksie. I teraz kontra. I Kaczmarek. I to jest właśnie gra zespołu z Kędzierzyna. Kaczmarek, Kazijski eee, wywalczył tam streczką, znowu są reklamacje, puścił to wszystko, sędzia jest Semeniuk, nabija na blok, eee, świetna tam asekuracja, Kamil nie trafia, szkoda.
Siatki mogli dotknąć siatkarze Itasu i to należy sprawdzić.
I to sprawdzimy, i to sprawdzimy. No to patrzmy, to jest atak Kamila, e, faut. E, oj, po bloku było! A tu jest out, a my sprawdzamy, jeszcze było chyba dotknięcie siatki, czyli, czyli dwa w jednym.
Jeszcze dotknięta siatka.
Czyli mamy punkt! Świetnie, Erik Shoji. Ej, Kaczmarek na lewym ataku kończy efektownie tę drugą partię. dwadzieścia pięć do dwudziestu wygrywamy z Trentino i w tym superfinale w Lublanie prowadzimy już dwa do zera.
Lawija. Świetnie Szodzi, znowu tam w przyjęciu, a teraz tutaj wybroniona ta kiwka Kamila Semeniuka, Michieletto. Sam się potasekurował. Jeszcze raz Michieletto, to nie było dobre rozegranie, ale go przytrzymał teraz Kamil.
Wow!
Wyczekał do samego końca. To jest wielkość tego gracza. Mamy kolejną akcję, Semeniuk, Cenger w przyjęciu. E, bronimy to, bronimy, jeszcze to próbował dopnąć Olek Śliwka, ale tego nie zrobił. Matej Kaziński tam zaginął w tym, na tym lewym ataku. By też trochę niedokładności. E, Matej i out! Ale po bloku, ale po bloku.
Szkoda, szkoda, bardzo szkoda, bo mieliśmy łatwą piłkę do dogrania do rozgrywającego.
Śliwka. Dobra, dobra zagrywka, Michieletto też utrzymał, ale jest zamknięty kierunek przez Łukasza Kaczmarka i mamy dwa punkty w zapasie. Piłka meczowa. Olek Śliwko tam zaskoczony, Michieletto, bo się odbiła po taśmie bramy i będzie w górze, i znowu będzie w górze i Kamil Semeniuk! To jest historia niewiarygodna!